Zadanie 24. W kartezjańskim układzie współrzędnych XY dany jest równoległobok ABCD. Trzy kolejne wierzchołki równoległoboku mają współrzędne A -1 i 3, B 5 i 1 oraz C 7 i 5. Przez wierzchołek C poprowadzono prostą K równoległą do prostej zawierającej przekątną BD tego równoległoboku. Prosta K przecięła prostą zawierającą podstawę AB równoległoboku w punkcie P. Przekątna BD zawiera się w prostej o równaniu y równa się minus 3 drugie x plus 17 drugich. Oblicz współrzędne punktu P, zapisz obliczenia. Tutaj dużo informacji, dużo treści, ale na pewno pomocny będzie rysunek. Nie ma potrzeby rysowania tego rysunku w układzie współrzędnych. Oczywiście możesz to zrobić, ale nie jest to obowiązkowe. Możemy to zrobić troszeczkę inaczej. Czyli po prostu zrobić rysunek bez układu współrzędnych. Zaznaczmy tutaj punkt A. Zapiszmy sobie, że to jest punkt o współrzędnych minus 1 i 3. Tutaj sobie zaznaczymy punkt B. Zapiszmy sobie, że to jest punkt o współrzędnych 5 i 1. I tutaj zaznaczymy sobie punkt C i wiemy, że on ma współrzędne 7 i 5. I teraz te punkty połączymy sobie prostymi, znaczy w zasadzie połączymy je sobie odcinkami, no bo to jest równoległobok, czyli możemy tutaj sobie to w ten sposób połączyć. Ja tutaj wykorzystam, no jak widać, te narzędzie do rysowania, tak żeby te odcinki, boki tego równoległoboku były względnie, względnie proste. I tutaj sobie jeszcze dorysujemy jeden odcinek. No, mniej więcej mi wyszedł taki równoległobok. Ty jak będziesz miała linijkę, to będzie Ci na pewno łatwiej. I ten punkt to jest punkt D równoległoboku, czyli po prostu wierzchołek. To jest rysunek poglądowy. Oczywiście jakby to zmierzyć, to mogłoby się okazać, że to jest inny wielokąt niż równoległobok, ale tak jak mówię, to bardziej chodzi o to, żeby był tutaj rysunek poglądowy. No i na pewno w treści zadania mamy mowę o przekątnej BD, więc taką przekątną tutaj też sobie narysujemy, tylko że ja już ją zaznaczę tutaj na tym rysunku troszeczkę innym kolorem, żeby to się wyróżniało. Mowę mamy również tutaj o prostej K, która przechodzi przez wierzchołek C. W związku z powyższym taką prostą na razie narysuję w ten sposób. No i podpiszmy ją, że to jest prosta K. I jeszcze jedna prosta tutaj. Musimy przedłużyć bok AB. Czyli tutaj też sobie zrobię takie przedłużenie boku AB.
Dobra, to oczywiście pamiętaj o tym, że jak będziesz rysowała ten rysunek przy linijce, to masz prawo, żeby ten rysunek u ciebie, czy masz prawo, ja też mam prawo, ale chodzi o to, że po prostu ten rysunek u ciebie będzie bardziej dokładny. I teraz popatrzmy. Prosta K przecina się z przedłużeniem boku AB w punkcie P. I my musimy policzyć współrzędne tego punktu P. Tylko tutaj jest jeszcze jedna rzecz polegająca na tym, że ta prosta K, ona ma być równoległa do przekątnej. Tutaj już widzę, że będę miała problem, żeby narysować prostą równoległą, ale to nie szkodzi. Tutaj niech już nie tak zostanie, tak jak jest. Tutaj sobie zrobimy pewne jeszcze przedłużenie przekątnej zawierającej przekątnej BD i ją tutaj sobie podpiszemy jako M. I możemy sobie tutaj zapisać, że prosta M i prosta K są do siebie równoległe. To jest rysunek poglądowy, więc on nie musi być idealnie dokładny. Najważniejsze jest to, żeby zapisać tak naprawdę, że te proste są do siebie równoległe. To ma większe znaczenie niż idealny rysunek. No dobrze, czyli wiemy, że prosta M i prosta K są do siebie równoległe. I wiemy tutaj z treści zadania również, że prosta M jest opisana wzorem minus 3 drugie x plus 17 drugich. A skoro prosta M i prosta K są do siebie równoległe, to to oznacza, że prosta K będzie opisana wzorem y równa się minus 3 drugie x plus b. Skoro dwie proste są do siebie równoległe, to to oznacza, że wyrazy a, czyli te liczby, które stoją przy x-ach, one muszą być identyczne. I teraz jeszcze bardzo ważna sprawa, ponieważ my nie wiemy, ile wynosi b w tej naszej prostej k, to musimy go sobie jakoś wyznaczyć, bo to nam będzie potrzebne do dalszych obliczeń. Ale wiemy, że punkt C do tej prostej K się zawiera się w prostej K. Czyli teraz, jeżeli ja współrzędną y tego punktu podstawię pod piątkę, znaczy nie pod, no właśnie, współrzędną y pod y, czyli piątkę i współrzędną x-ową pod x, to uzyskam tutaj 5, które jest równe minus 3 drugie razy 7 plus b. I z takiego równania ja będę w stanie b wyznaczyć. Czyli uzyskujemy tutaj 5, które jest równe minus, no właśnie, nie minus 14, tylko minus 21 drugich plus b. Ja tutaj teraz to równanie zamienię stronami. Czy taka zamiana jest konieczna? Nie, ona nie jest konieczna, natomiast ja to robię, ponieważ ja jestem do tego przyzwyczajona, że po prostu niewiadoma znajduje się po lewej stronie równania. Czyli widzimy teraz, że b jest równe 5 dodać 21 drugich, a 21 drugich to jest to samo co 10,5. Czyli tutaj możemy zapisać, że b jest równe 5 dodać 10,5, czyli 10 1 druga, czyli b jest równe 15 i 1 druga. I tutaj teraz sobie zamienimy to na ułamek niewłaściwy, Czyli b jest równe 31 drugich. Oznacza to, że prosta k jest opisana wzorem y równa się minus 3 drugie x dodać 31 drugich. Ja tutaj to równanie sobie teraz zaznaczę, ponieważ ono będzie mi za chwilę potrzebne do dalszych obliczeń. Tutaj wrócimy jeszcze tutaj do tej półprostej, która zawiera bok AB. Ja ją podpiszę literą N i w kolejnym kroku wyznaczymy sobie wzór prostej N. I teraz po co nam jest to potrzebne? Za chwilkę zobaczysz. Czyli tutaj sobie zapiszmy, że szukamy prostą N, czy wzór prostej zawierającej odcinek AB. I teraz pamiętaj o tym, że każda prosta jest opisana wzorem y równa się ax plus b. Ja to równanie sobie teraz zamienię stronami i będziemy mieli łatwość w znalezieniu tego równania, ponieważ mamy dwa punkty, które do tej prostej n należą. Prostej oczywiście tutaj jakbyśmy sobie to przedłużyli, to mielibyśmy prostą. I teraz do tego równania ja podstawiam współrzędne, powiedzmy najpierw punktu A, czyli pod x tutaj podstawiam minus 1, a pod y tutaj podstawiam trójkę. Czyli uzyskuję tutaj minus a dodać b, które jest równe liczbie 3 i do tego samego równania podstawiam teraz współrzędne punktu B, czyli jedynkę podstawię pod y, natomiast piątkę podstawię pod x, dzięki czemu uzyskuję tutaj 5a dodać b, które jest równe liczbie 1 i robię z tego układ równań. No oczywiście układ równań możemy rozwiązać dowolną metodą. Ja wybieram metodę przeciwnych współczynników, bo zredukuję sobie dzięki temu b. Czyli mam a minus a plus b minus 5a minus b to jest równe 3 odjąć 1. B, to co powiedziałam przed chwilą, redukuje się do zera, no i uzyskujemy tutaj minus 6a, które jest równe liczbie 2. Dzielimy teraz całość obustronnie na minus 6, uzyskując a, które jest równe minus 2 szóste, co w rezultacie daje nam minus 1 trzecią. Skoro mamy już policzone a, to teraz policzymy sobie b. Mogę do tego wykorzystać, do tego celu mogę wykorzystać albo pierwsze, albo drugie równanie. Ja wykorzystuję drugie. Przepiszę je tutaj. 5a plus b, całość jest równa 1. Z tych dwóch równań robię układ równań i teraz minus 1 trzecią podstawiam tutaj pod a w tym drugim równaniu i uzyskuję 5 razy minus 1 trzecia, dodać b jest równe 1, czyli minus 5 trzecich plus b jest równe 1, co oznacza, że b jest równe 1 dodać 5 trzecich. Ja tutaj sobie to zapiszę, że to jest dokładnie to samo co 3 trzecie dodać 5 trzecich, co ostatecznie finalnie daje nam b, które jest równe 8 trzecich. Czyli prosta n, czyli prosta, która zawiera odcinek AB, To jest prosta, która jest opisana wzorem minus 1 trzecia x dodać 8 trzecich. No bo ja tutaj minus 1 trzecią podstawiłam pod A w to miejsce, a 8 trzecich podstawiłam pod B w to miejsce. I tutaj tę prostą też sobie zaznaczymy, żeby ona nam nigdzie nie uciekła. I teraz zobacz, mamy prostą N, mamy wzór prostej N, czyli wzór prostej zawierającej punkty A i B. Mamy wzór prostej K, to co jest tutaj. Więc jak już mamy współrzędne, czy może nie tyle to współrzędne, jak już mamy proste, wzór prostej K i wzór prostej N, to jeżeli ułożymy z tych dwóch prostych układ równań, to będziemy w stanie wyznaczyć miejsce przecięcia się tych dwóch prostych, czyli de facto współrzędne punktu P. No i teraz tak, zapiszmy sobie, że y jest równe minus 3 drugie x dodać 31 drugich oraz y jest równe minus 1 trzecia x dodać 8 trzecich. I z tych dwóch równań robię układ równań, który teraz rozwiązuję. W kolejnym kroku całe to wyrażenie, które stoi po prawej stronie tego równania, podstawiam pod y w drugim równaniu, uzyskując tutaj minus 3 drugie x dodać 31 drugich i to jest równe minus 1 trzecia x dodać 8 trzecich. No i przenosimy teraz niewiadome na lewą, wiadome na prawą stronę równania, uzyskując tutaj minus 3 drugie x dodać 1 trzecia x, to się równa 8 trzecich odjąć 31 drugich. Przeniesiemy sobie już dalsze rozwiązanie na prawą stronę tablicy. I teraz troszeczkę przekształcę na razie lewą stronę równania, zapisując, że to jest dokładnie to samo co minus 3x dzielone na 2 dodać x dzielone na 3. Natomiast jeżeli chodzi o prawą stronę równania, to już od razu mogę zacząć to odejmować, te ułamki od siebie. Tylko wcześniej przedstawię Ci pewien schemat. Otóż, jeżeli mamy dwa ułamki zwykłe, które do siebie dodajemy lub które od siebie odejmujemy, to taką sumę lub taką różnicę możemy zapisać w postaci jednego ułamka w taki sposób, że mianowniki przez siebie mnożymy, a w liczniku mamy ten licznik razy ten mianownik, czyli A razy D, dodać lub odjąć, w zależności od tego, czy te ułamki do siebie dodajemy, czy je od siebie odejmujemy. Ten licznik razy ten mianownik, czyli C razy B. I ten schemat na razie zastosuję do tego, żeby te dwa ułamki tutaj od siebie odjąć. Czyli zapiszmy sobie najpierw kreskę ułamkową, no i w mianowniku uzyskanego ułamka będziemy mieli iloczyn tych dwóch mianowników, czyli 3 razy 2, co daje nam 6. A tutaj w liczniku mamy ten licznik razy ten mianownik, Czyli będziemy mieli 8 razy 2 odjąć, bo te ułamki odejmujemy, ten licznik razy ten mianownik, czyli odjąć 31 razy 3. W kolejnym kroku ten sam schemat zastosuję tutaj do dodania tych dwóch ułamków, czyli będziemy również mieli w mianowniku uzyskanego ułamka iloczyn mianowników, czyli 2 razy 3, co daje nam 6. Natomiast tutaj w liczniku będziemy mieli ten licznik razy ten mianownik, czyli minus 3x razy 3 to jest minus 9x, no i x razy 2 to tutaj będzie plus 2x i całość jest równa. No i tutaj musimy licznik teraz uprościć. 8 razy 2 to jest 16 i minus 31 razy 3 to jest minus 39 i całość dzielimy na 6. To, co możemy na pewno zrobić, to możemy dokonać tutaj redukcji wyrazów podobnych i tutaj dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli uzyskujemy tutaj minus 7x, które dzielimy na 6, no i 16 odjąć 93 to jest minus 77, całość dzielimy na 6 i to, co możemy dalej zrobić, to możemy całe wyrażenie pomnożyć przez 6, żeby się mianowników pozbyć. No i uzyskujemy minus 7x, które jest równe oczywiście nie plus 77, tylko minus 77 i teraz dzielimy obustronnie na minus 7, uzyskując x, które jest równe liczbie 11. Skoro mamy x, to teraz trzeba byłoby jeszcze y policzyć. Ten x, który nam wyszedł równy 11, to jest współrzędna x-owa punktu P, czyli już się pomalutku zbliżamy do końca. No i żeby y policzyć, no to wybieram albo pierwsze równanie z układu równań, albo drugie równanie z układu równań. Ja wybieram to pierwsze, czyli tutaj sobie zapiszmy, że y jest równy minus 3 drugie x dodać 31 drugich. Zróbmy sobie jeszcze z tego układ równań. No i teraz 11 podstawiam tutaj pod x w tym drugim równaniu i uzyskuję y, który jest równy minus 3 drugie razy 11 dodać 31 drugich, co daje nam y, który jest równy minus 33 drugie dodać, zapiszmy to czytelniej, dodać 31 drugich, co w rezultacie daje nam w liczniku minus 33 plus 31, całość dzielona na 2, czyli y tutaj będzie równy minus 2 drugie, czyli jest równy liczbie minus 1. No i takim sposobem policzyliśmy także współrzędną y Punktu P. Czyli na tym etapie my możemy już zapisać odpowiedź. Ja zapiszę ją tutaj, bo akurat tutaj mam miejsce, że punkt P to jest punkt o współrzędnych 11 i minus 1. No, zadanie dosyć długie, tutaj sporo liczenia było. Ja jako egzaminator maturalny zastanawiam się, czy jak na 3 punkty, to czy nie jest to zadanie za długie przypadkiem. No fakt, że mi się też tutaj przy rysunku sporo zeszło, natomiast mimo wszystko tutaj liczenia jest dosyć sporo, jak na zadanie za tylko 3 punkty.